Cześć, witajcie. Jedziemy na giełdę kolekcjonerską. Zapraszam. Dzisiaj będzie hasłem dnia artefakty związane tematycznie lub czasowo z I wojną światową. Obiecałam zabrać do okopów znajdujących się w sąsiednim lesie, ale nie przy takiej pogodzie. To będzie następnym razem. A dzisiaj okopy z satelity, z góry. Tu w najbliższym moim obszarze toczyły się walki, a w tej starej szopie, którą było widać przed chwilą, właściwie nie szopie, a oborze, znajdował się austriacki lazaret. No a w związku z tym również cmentarzyk przy lazarecie. Po cmentarzyku nie ma już śladów. Starsi mieszkańcy mówią, że zdarzało się wykopać z ziemi kawałek ostrogi czy jakichś tam innych elementów munsztuku. A my tutaj na giełdzie. Są ryngrafy. Poczytałam sobie troszkę więcej, bo zawsze darzyłam je ogromnym sentymentem. W dzieciństwie niektórzy członkowie rodziny lub sąsiedzi mieli obowiązkowy dywan nad sofą lub kanapą. Na dywanie wisiał ryngraf z Matką Boską Częstochowską lub z orłem i przeważnie dwie szable lub szabla i jakiś pistolet. No ale to takie było zadęcie wielkopańskie, bo nie wszystkich jakby łączyło cokolwiek z tymi szablami i z tą bronią. Tu mi pan pokazał ostrogi mniej więcej czasowo związane z tą epoką, pasujące czy wywodzące się z armii francuskiej. <laughs> Przy tych czasomierzach <laughs> wyskoczyła nam Nokia, no trudno. A tutaj, proszę bardzo, jakby o tej wojnie nie myśleć, zawsze jest to... Był to etap w życiu większości uczestników, który nie trwał dzień, tydzień, była rozłąka z rodziną na wiele lat. I te kartki podobno są właśnie z epoki, nie znam niemieckiego. Na odwrocie są odręcznie pisane informacje, życzenia, pozdrowienia, znaczki i stemple poczty. Lekki deszczyk, taki kapuśniaczek mży, w związku z tym nie wyjmuję kartek z folii ochronnej, bo nie chcę narazić pana na zniszczenia. A tutaj wyszukałam biżuterię taką, no chyba ręcznie były robione te pierścionki, datowane są na właśnie czas, tak mi powiedział pan, biżuteria okopowa.
No i to zdjęcie powieliłam, ponieważ ono jakoś tak wprowadza w okres strojów i mundurów z tego momentu. Z tą austriacką, z klamrą do austriackiego munduru po lewej stronie wiąże się taka historia, że miał on zdejmowane godło. Jak oficer szedł do walki, zdejmował to godło. Na polu walki nie zabierał podobno ze sobą tego emblematu. On był ruchomy. No jakaś tam papierośniczka.